No, wreszcie maj, co po niektórzy pewnie aż tak mocno go nie wyczekiwali, no bo wiecie, matury i te sprawy. Tak długo czekaliśmy jednak na nadejście dobrej wiosennej pogody, że chyba jest się z czego cieszyć, patrząc na majowe prognozy. Dotyczy to zresztą także i naszej ulubionej rozrywki, czyli gier. Jeśli macie już dość tej bryndzy, którą branża serwowała nam przez ostatnie miesiące, mamy dla was fenomenalną wiadomość. Wreszcie z tym koniec. Tegoroczny maj przyniesie nam bowiem spory worek z prezentami. I to jakimi? Ale nie ma co gadać po próżnicy. Sami zobaczcie, co też za perełki szykują się nam w ciągu najbliższych kilku tygodni. No dobra, mówiąc o wielkich hitach, nie miałem na myśli, że maj od początku do końca wypełniony będzie od dawna wyczekiwanymi tytułami. Są przecież i te mniej znane, ze sporym potencjałem. Dokładnie tak, jak w tym przypadku. Wszak wielu z nas kocha wirtualne deskorolki, no nie? A że akurat ta gra ma mobilny rodowód, cóż, czasami i tak bywa. Pewnie myślicie teraz, kolejna popierdółka, co? A i owszem, ale za to jaka? Dacie wiarę, że to wszystko, co teraz widzicie, to papierowe rękodzieło? Twórcy tego małego diamenciku zafascynowali się takimi legendami jak Neverhood czy Machinarium. Tchnęli w papier cyfrowe życie i tak oto powstała kolejna, nietypowa, arcyciekawa przygodówka. To jak? Skusicie się? No i proszę, chcieliście hitu prawdziwie dużego kalibru? No to go macie. Będący bezpośrednią kontynuacją poprzednika, nowy Resident Evil rozpala naszą wyobraźnię już przy pierwszej zapowiedzi. Tajemnicza rumuńska wioska, monstrualnie wysoka wampirzyca Lady Dimitrescu, atmosfera tak gęsta, że można ją nożem kroić i prawdziwie nestgenowa grafika. Co tu dużo gadać, koło tego tytułu po prostu nie da się przejść obojętnie. Zresztą sprawdźcie to sami, nowa, czasowa wersja demonstracyjna za chwilę powinna być dostępna.
Chris? What the hell? Why?
Ethan Winters.
Myślicie pewnie, oho, kolejna przygodowa gra akcji w średniowiecznych klimatach. No i macie rację, choć nie do końca. Jakaś fabułka się tu pewnie znajdzie, ale będzie ona tylko pretekstem do drużynowych napadów na dobrze chronione zamkowe skarbce. Bo jeśli nie wiecie, to Hood Outlaws and Legends to przede wszystkim gra sieciowa z dwiema rywalizującymi ze sobą grupami rzezimieszków próbujących zwędzić ten sam łup. Będą tu więc i ciche podchody, i planowanie, i eliminacja strażników. Ot, coś jak Hitman, tyle że w średniowieczu i w grupie. Nie powiem, brzmi całkiem intrygująco.
Heroes.
From the dead of night.
Tak, wiemy. Szumnie zapowiadaliśmy nadejście tego dodatku w zeszłym miesiącu. Niestety, jak widać na załączonym obrazku, twórcy potrzebowali jeszcze trochę czasu na ostatnie szlify. Miejmy tylko nadzieję, że finał okaże się warty tego całego czekania. Nim zaczniecie kręcić nosem, że znowu serwujemy wam jakąś popierdółkę, przyjrzyjcie się jej dobrze. Ta nietypowa platformówka ma bowiem naprawdę niezwykły styl graficzny. Jej tła, kojarzące się z klimatycznym japońskim malarstwem, dopełniają rzeźnię, jaka odbywa się tu na pierwszym planie. I choć całość przypomina bardziej staroszkolne gry akcji, jest w tym wszystkim coś pociągającego. Nie uważacie? Tyle było proszenia, tyle błagania i w końcu jest. Trylogia Mass Effect powraca w zremasterowanej, kompletnej edycji. Co ciekawe, lista zmian obejmuje nie tylko lepsze tekstury, oświetlenie czy bardziej szczegółowe modele postaci, ale też poprawki niektórych leciwych już mechanik. Dostało się też niestety niektórym ujęciom, które według twórców były nazbyt seksistowskie. O zbliżeniach na krągłości Mirandy możemy więc zapomnieć. Czy legenda trylogii Mass Effect na tym ucierpi? Pewnie nie, ale czy ponownie rozbłyśnie wielkim blaskiem? Dobrze by było. Od tego mogą bowiem zależeć dalsze losy tej absolutnie fenomenalnej marki.
I apologize, but prayers for the wicked must not be forsaken.
After time adrift among open stars, along tides of light and
Znacie Subnautica? Pewnie, że znacie, wszak ten podwodny survival od 3 lat cieszy się niesłabnącym powodzeniem na niemal wszystkich dużych platformach. A zaraz cieszyć się pewnie będzie jeszcze większym, bo na horyzoncie w końcu pojawił się ten oto samodzielny dodatek. No, może nie do końca się pojawił, bo przecież gracze pecetowi już trochę w niego grają we wczesnym dostępie. No ale jest wreszcie data oficjalnej premiery, a co za tym idzie, ujawnienia zakończenia całej opowiadanej tu historii, więc jakiś tam powód do radości jest, no nie? Jeszcze niedawno na wieść o tym, że Days Gone miałoby zawitać na pecetach, roześmiałbym się w głos. No ale jak widać, czasy się zmieniają, a Sony coraz wyraźniej puszcza oczko w kierunku pecetowych graczy. I choć trochę szkoda, że PlayStation traci kolejnego ekskluzywa, to jednak w ogólnym rozrachunku temu tytułowi powinno to wyjść na zdrowie. Days Gone to bowiem świetna gra, choć początkowo mocno niedoceniona. Miejmy nadzieję, że gracze pecetowi powitają ją z dużo większym entuzjazmem. W pełni na to zasłużyła. Ktoś jeszcze pamięta tego gościa? Tak, to stary, poczciwy Larry Laffer, uwodziciel kobiet, erotoman, gawędziarz, którego przygody rozśmieszały nas do łez dobre 30 lat temu. Co prawda, stracił on nieco ze swojego dawnego humoru i trochę mu się wyrosło, ale jak to opowiadają, na konsolowym bezrybiu i rak ryba. Bo mówimy tu oczywiście o konsolowej premierze tej nieco szalonej przygodówki. Pecetowcy już od dawna się nią bawią, a może nawet już o niej zapomnieli. C'est la vie.
Valve fits right in the hole.
Marzenia, jak widać, się spełniają. Miłośnicy Elite Dangerous, kosmicznego symulatora, od dawna z pożądaniem spoglądali w kierunku Star Citizen i jego zapowiadanej kampanii fabularnej Squadron 42, która miała dać nam możliwość biegania po planetach. No ale tam, jak zwykle, skończyło się na obietnicach, a tu, jak widać, słowo za chwilę stanie się ciałem. Oto dodatek, dzięki któremu wreszcie wyjdziemy ze statków kosmicznych i postawimy stopę na obcych ciałach niebieskich. Ciekawe, co z tego wyjdzie.
Floating in a most peculiar way.
Już czujecie się zbulwersowani? Spokojnie, jeszcze niczego nie widzieliście. W tej grze przyjdzie nam bowiem walczyć o miejsce w domu spokojnej starości, krwawo eliminując innych staruszków. Krew, wyrwane kończyny, palący się ludzie czy biegające same nogi są w tej grze na porządku dziennym, szczególnie w trybie wieloosobowym dla 4 graczy. Że co? Że to jakiś koszmarek? A czego spodziewaliście się po twórcach symulatora kozy?
Oh, but I can see it in your eyes.
Oho, moda na gry o wikingach zatacza coraz szersze kręgi.
The nightmares haunt you at night.
Był już Assassin, była sieciowa gra survivalowa.
Everything you have built turned into
Czas więc na coś, co mocniej połechta nasze szare komórki. Oto przed wami strategia, w której pobawimy się w tworzenie i utrzymanie własnej wikińskiej osady.
The nightmares are nothing but a warning.
I choć będzie to dopiero wczesny dostęp, więc sporo się jeszcze może zmienić, to już teraz widać, że Frozenheim ma spory potencjał.
Odin has given you a blessing, and it's up to you not to let others take it from you.
Oby tylko cała para nie poszła tu w gwizdek.
Lead your people wisely.
Szkoda by było.
Survive the hardships, thrive, and conquer the Frozenheim.
Nie uwierzycie, ale to, co teraz oglądacie na ekranie, nie będzie ot taką zwykłą przygodówką. To raczej muzyczny eksperyment, w którym to historia o traumie, szaleństwie i przemocy ma stanowić swoiste tło dla ścieżki dźwiękowej. Ciekawe podejście, choć lekkie obawy też są. No bo skoro to interaktywny album muzyczny, to i sama gra raczej nie będzie zbyt długa. Ot, intensywne, ale krótkie doznanie. Science fiction i klimaty noir. I już samo to połączenie może rozpalać wyobraźnię. O ile oczywiście nie przeszkadza nam pixel artowa oprawa wizualna. A nawet jeśli, to chyba w tym przypadku warto będzie się przemóc, bo nie dość, że w tej przygodówce główny nacisk położono na nietuzinkową fabułę i interesujących bohaterów, to jeszcze dorzucono do tego prawdziwe wybory z realnymi konsekwencjami, naprawdę ciekawe zagadki i wiele różnych zakończeń. I choćby dlatego warto ten tytuł mieć na radarze.
Will you choose the law or justice?
No dobra, ta gra nie prezentuje się może jakoś szczególnie okazale, ale pomysł na siebie ma wyjątkowo ciekawy. Połączenie karcianki, RPGa i strategii ekonomicznej, w której będziemy zarządzać swoim cyrkiem, toczyć specyficzne pojedynki ze znudzoną widownią i zwiedzać Stany Zjednoczone u schyłku XIX wieku. Czegoś takiego z pewnością jeszcze nie było. Lubicie zabawę w dwa ognie? Najwyraźniej ktoś mocno się w to wkręcił, skoro pomyślał, że dobrze byłoby to przenieść na ekrany naszych komputerów i konsol. Oczywiście po odpowiednich, podkręcających zabawę modyfikacjach, które skusiłyby amatorów szybkich sieciowych potyczek. To jak? Czujecie się wystarczająco oczarowani? No to wyglądajcie tego tytułu już 21 maja.
Roger that. Heads up, Your Highness.
PC-towców uprasza się teraz o chwilkę cierpliwości. Wy już ten tytuł dobrze znacie. Ba, na Steamie, mimo 3 lat od premiery, co rusz bije on kolejne rekordy. Trudno się więc dziwić, że twórcy tej survivalowej piaskownicy zapragnęli podbić serca kolejnych graczy, kierując swój wzrok w kierunku konsolowców. Czy i na tych platformach Rust odniesie sukces? Zobaczymy. Niesamowite, ale to dzieje się naprawdę. Biomutant wreszcie ma wylądować na półkach sklepowych. Po tylu miesiącach czekania już traciliśmy nadzieję, że ten niezwykły projekt kiedykolwiek ujrzy światło dzienne. Co prawda, sporo się przez te lata zmieniło, ale wciąż to przygodowo-RPGowe kung fu w wykonaniu zmutowanych zwierzaków robi świetne wrażenie. Nie wiem jak wy, ale my nie możemy się już doczekać, by w to zagrać. Oj, cieszyłem się na tę premierę parę miesięcy temu, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale tę piracką produkcję zapowiadaliśmy na luty tego roku. Niestety producent dogadał się z globalnym wydawcą i trzeba było grę przenieść, by przerzucić do niej kilka dodatkowych wersji językowych. Niestety, jak zwykle, bez polskiej. No dobra, ale czy ten poślizg coś zmienił? Jakby nie patrzeć, to wciąż całkiem fajnie wyglądająca produkcja. No, niby tak, ale czy spojrzycie na nią łaskawszym okiem, widząc wokoło dużo większe hity? A no właśnie. Wciąż szukacie czegoś ciekawego na wasze gogle VR? No to spójrzcie na to. Survival horror rozgrywający się w świecie mroku, z super gęstym mrocznym klimatem i upiorem w roli głównej. Brzmi całkiem smacznie, prawda? I tak, wiemy, że ten tytuł miał swoją premierę miesiąc temu, ale teraz zawita też na Steama.
There has to be a way out somewhere.
Tak, dobrze myślicie, ta drugowojenna powieść będzie toczyć się w Polsce. Co więcej, skupi się ponoć na wydarzeniach z początku wojny, które pokaże z perspektywy zwykłego żołnierza. Będzie więc kampania wrześniowa, będą słynne bitwy, będzie też sporo historycznego arsenału. Nie spodziewajcie się jednak superrealistycznej grafiki czy efektów, od których opadnie wam szczęka. Land of War: The Beginning to raczej old school pełną gębą. Ot przyjemne strzelanie i być może całkiem intrygująca historia.
Every human life. We fought to the last man because we didn't accept no man's land. We didn't care at what.
The Manacalon Empire.
Dobrych RPGów nigdy dość, a już szczególnie takich, które umiejętnie i pomysłowo adaptują zasady papierowego systemu RPG, łącząc klasykę z nowoczesnością. Dokładnie tak jak w tym przypadku. Solasta, poza całkiem przyjemnie wyglądającym, przywołującym skojarzenia z takimi tuzami gatunku jak najnowszy Baldur's Gate czy seria Divinity, ma bowiem sporo dodatkowych asów w rękawie. Od świetnego modelu taktycznej rozgrywki, poprzez trójwymiarowe mapy, aż po edytor własnych poziomów. Potencjał jest więc tu całkiem spory, ale pewnie o tym już wiecie, bo przecież ta premiera to tak naprawdę wyjście z wczesnego dostępu.
Ensure that never again Solasta falls into an age of chaos and darkness.
Fani Warhammera zacierają już pewnie rączki z radości. Oto nadchodzi bowiem nowa gra ze znaczkiem wojennego młota. Do tego tak naprawdę pierwsza taktyczna adaptacja tego mrocznego, a zarazem i mocno kontrowersyjnego uniwersum. Niektórzy powiedzą więc pewnie, kameralne starcia to już nie to samo co bitwy całych armii. Inni zaś machną na to ręką. Ciekawe, których będzie więcej. Słyszeliście o tym tytule? Nie? No to być może warto to zmienić. Ta nieco oldschoolowa przygodówka z przepięknie wyglądającym światem i całkiem niezłą fabułą spotkała się na pecetach z bardzo pozytywnym przyjęciem. Szczerze mówiąc, to sami się dziwimy, że wcześniej o niej nie wspominaliśmy. W każdym razie jest szansa, by to nadrobić przy okazji zbliżającej się premiery konsolowej. Spróbujecie? Bo my na pewno.
You have the glow of a wanderer. Wanderers can be kind, or they can be cruel. Which
I tym nieco falloutowym akcentem kończymy nasze zestawienie najciekawszych premier nadchodzących tygodni. Jeśli teraz powiecie, że w maju nie będzie w co grać, to chyba popadniemy w depresję i rzucimy wszystko w pieruny. Oczywiście żartujemy, choć pewnie w tej sytuacji nawet gorący czerwiec was nie uratuje. Oj tam, to dopiero będzie grubo. No ale zostawmy to może na kolejny odcinek, na który już teraz was serdecznie zapraszamy. Pamiętajcie, by odwiedzić nas za miesiąc, ale i za wcześniejsze odwiedziny się nie pogniewamy. Z góry dziękujemy za wasze wsparcie. Bez niego nie byłoby ani tej serii, ani innych materiałów. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.